To samolot robi furorę, bardzo dużo podpisów. Jaki był w ogóle pomysł na ten projekt?
No, on się pewnie zrodził z tęsknoty za lataniem. Ja tak teraz jak analizuję, że tak powiem, korzenie, to są lotnicze. Ponieważ tutaj obok widzicie Remigiusz, który zachęca do rysowania na fragmencie spadochronu i jego kolega Rafał. Oni się fascynują lotnictwem i to ich pomysł został zrealizowany. To Antek to jest taka marzenie, takie marzenie dzieci o lataniu.
A te podpisy właśnie tutaj wszystkie? Bo rozumiem, że to wy zainicjowaliście, to nie jest tak, że ludzie się zaczęli.
Ja myślę, że podpisy to jest troszeczkę tak jak zrobienie sobie samemu biletów lotniczych, wypisywanie sobie biletów lotniczych. Tak to działa.
To znaczy?
Znaczy kto rysuje, ten leci.
Kilka osób do mnie podchodziło i pytało się, czy widziałam Tupolewa i się zastanawiałam, czy nie bał się pan tych porównań, które w Polsce są jednoznaczne.
Nie, latanie jest aktem odwagi, w związku z tym nie myślałem o lękach, ale pojawiły się różne nawiązania, słyszałem taką historię. Myślę, że ciekawie wam opowie o tym Remigiusz, bo on spotkał kogoś, kto w swojej pracy nawiązał tutaj do historii Tupolewa.
Taka pani młoda przyszła z takim panem i chciała koniecznie flamaster i miała łzy w oczach. No i zatrzymała tam tutaj, może pan podejdzie, dobrze?
No chodźmy.
I tu właśnie dorysowałem tą brzozę ściętą, no i podpisała. Ale była bardzo smutna. Osobę współczuję, bo ktoś chyba jej musiał zginąć. Także no bardzo mi przykro było z tej, no ale jednak wszystko jest dobrze. A tu jest kabina, proszę zobaczyć. Kabina pilota.
O, ekstra.
Proszę siadać za kierownicę i startujemy.
<laughs> Może pan usiądzie, pokażę, jak to się kieruje.
No ale to paliwa coś nie ma, bo ciężko go uruchomić jest, no ale jednak coś się dzieje. Także tu się świetnie czuję w tym. No i tu jeszcze jest ufoludek, o, to ta praca jeszcze jest moja, także mam nadzieję, że za rok będzie to samo będzie.